Cześć, tu Ariadna Wiczling. To jest filmik, który pokaże Ci, jak najlepiej, najbardziej efektywnie słuchać podcastów na urządzeniach z systemem iOS, czyli na przykład na iPhone'ie. Bardzo polecam Ci słuchanie na aplikacji w porównaniu na przykład ze ściąganiem pliku czy ze słuchaniem na stronie, dlatego że dzięki używaniu aplikacji masz możliwość zapisania tego danego odcinka podcastu na dysku swojego telefonu i dzięki temu możesz słuchać offline, gdzie nie masz dostępu do sieci Wi-Fi lub nie chcesz lub nie możesz używać transferu z sieci komórkowej. Dzięki aplikacji odcinki automatycznie się ściągają. Można to ustawić, żeby tak się robiło lub nie, jeżeli akurat to Ci się nie podoba. Dzięki temu nie musisz sprawdzać, czy kolejny odcinek już ukazał się. Telefon prawie na pewno masz zawsze przy sobie, także możesz słuchać podcastu w jakichś niespodziewanych sytuacjach, jak masz tylko przy sobie słuchawki. Może się okazać, że jest, nie wiem, kolejka do lekarza albo stoisz w korku i już masz coś, czym możesz zająć pożytecznie swój czas. Miej na uwadze, że niektóre podcasty nie udostępniają plików M P trzy na stronie lub nawet nie mają strony i wtedy możesz słuchać tylko przez aplikację. Aplikacja jest też świetną formą wyszukiwarki dla nowych podcastów i dzięki temu możesz poszerzać swoją wiedzę i poznawać nowe, wartościowe treści. Dzięki aplikacji nie musisz też łączyć komórki ze swoim komputerem czy z jakimkolwiek innym urządzeniem. Po prostu masz to wszystko ściągnięte przez internet. Witaj w aplikacji Podcasty. Aplikację tą masz prawie na pewno zainstalowaną na swoim iPhone'ie. To jest ta ikonka. Po wejściu do aplikacji, jeżeli nie masz jeszcze zasubskrybowanych żadnych podcastów, nie będziesz tutaj nic widzieć. Wejdziemy najpierw do ustawień aplikacji. W ustawieniach klikam podcasty. Teraz muszę się zdecydować, czy chcę, żeby podcasty się odświeżały w tle i żeby się synchronizowały. Jako standard jest ustawione to automatycznie, że każdy podcast, do którego zasubskrybujesz, będzie miał ściągane wszystkie nowe odcinki na dysk Twojego telefonu. Pytanie, czy tego chcesz, czy nie. Jeżeli masz zasubskrybowanych wiele podcastów, tak jak ja na przykład, i niekoniecznie chcesz, żeby te wszystkie podcasty były ściągane na telefon, który pęka w szwach jak damska torebka, to możesz ustawić tę opcję jako wyłączoną i wtedy nowe podcasty nie będą się ściągały, tylko ty będziesz decydować, który odcinek chcesz przesłuchać. Jeśli słuchasz przez sieć komórkową, to musisz tutaj odznaczyć pobieraj tylko przez Wi-Fi.
Ja oszczędzam nie tylko pieniądze, ale też swój transfer komórkowy i używam aplikacji do ściągania odcinków tylko przez Wi-Fi. Jeżeli ściągniesz podcast, to po odsłuchaniu może on być automatycznie usuwany. Polecam to ustawienie. A teraz wygląd aplikacji. Jak wejdę na dany podcast, to aplikacja przybiera kolory takie jak w okładce podcastu. Tutaj w tym przypadku czarno-żółte. Gdy to ustawienie wyłączę, to ten sam podcast już będzie miał bardziej czysty wygląd. Wszystko jest oczywiście kwestią osobistych preferencji. Teraz pokażę Ci, jak wyszukiwać nowych podcastów. Jednym ze sposobów jest skorzystanie z opcji polecane. I tutaj masz różne polecane w Polsce podcasty, zarówno polskie, jak i zagraniczne. W zakładce Najlepsze będą wszystkie podcasty uznane w danej chwili przez iTunes jako najlepsze podcasty w Polsce z wszystkich kategorii. Możesz też wejść do osobnych interesujących Cię kategorii i tam wybrać podcasty do przesłuchania. Wejdźmy do edukacji i sprawdźmy podcast Six Minute English. Tu mogę poczytać opis podcastu. Żeby zasubskrybować podcast, trzeba kliknąć guzik Subskrybuj. Zasubskrybowany podcast pokazuje się w zakładce Moje podcasty. Teraz wejdę do tego podcastu. Tutaj mogę pobrać dany odcinek, co oznacza, że ściągnie się on na mój dysk telefonu. Klikam Pobierz odcinek. Po dwudziestu czterech godzinach od odsłuchania będzie on automatycznie skasowany. Chyba że masz specjalnie zmienione ustawienie. Natomiast jeżeli nacisnę Zachowaj odcinek, to teraz będzie on zachowany i dostępny w specjalnej zakładce Zachowane i nie będzie skasowany, dopóki tego nie zrobię sama. Jeżeli jest jakiś odcinek podcastu, który szczególnie Ci się podoba, to możesz udostępnić link do tego odcinka innej osobie, która ma iTunes, poprzez e-mail. Klikam Udostępnij. Otwiera się program do obsługi maila i możesz wysłać link do danego odcinka znajomym. Możesz wyświetlić pełny opis danego odcinka po to, żeby zobaczyć, czy warto go przesłuchać i być może ściągnąć. I aby odsłuchać odcinka, kliknij na jego tytuł.
This is a download from B B C Learning English.
Wejdź do szczegółowego widoku odtwarzania, klikając na tytuł danego odcinka na dole ekranu.
To find out more, visit our website.
I tutaj masz kilka opcji.
From B B C Learning English dot com.
Możesz zwiększyć prędkość odtwarzanego odcinka, na przykład do półtorej raza.
And I'm Neil.
Możesz też przewijać odcinek w piętnastosekundowych fragmentach, do przodu i do tyłu.
Around dropping data. Ooh, that would be scuba diving on the Great Barrier Reef off the coast of Australia.
Możesz też przy pomocy tej ikony księżyca na dole ustawić automatyczne wyłączenie się aplikacji po jakimś czasie, na przykład gdy słuchasz przed snem.
It was awesome. I saw sharks, sea turtles, manta rays.
Jeżeli po lewej stronie odcinka w widoku podcastu jest niebieska kropka, to oznacza, że ten odcinek nie został jeszcze wysłuchany, a chmurka oznacza, że jest dostępny tylko, jeżeli masz dostęp do internetu. Gdy ściągnę ten odcinek, to chmurka znika i tego odcinka mogę posłuchać nawet jeżeli nie mam dostępu do internetu. Jeżeli decyduję się jednak skasować ten odcinek, to mogę wybrać usuń pobraną rzecz. Jeżeli odcinek jest zachowany na trwałe na Twoim telefonie, to pojawia się przy nim ikonka telefonu zamiast chmurki. Takie odcinki są w zakładkach zachowane przy każdym podcaście. Słów kilka o wyszukiwarce. Jeśli jest podcast, który chcesz zasubskrybować i znasz jego nazwę, to możesz skorzystać z wyszukiwarki i wpisać tam nazwę na przykład Dave Ramsey. Możesz wpisać też inną dowolną rzecz, na przykład jakieś słowo kluczowe. Pojawiają się podcasty spełniające te kryteria. Wchodzę do podcastu, mogę sprawdzić opis i zasubskrybować go tak jak poprzednie. Wtedy te podcasty pokazują się w menu Moje podcasty. A teraz jeszcze porządek w aplikacji. Lista podcastów i nowych odcinków odtwarzana jest co sześć godzin, to jest takie ustawienie domyślne, ale jeśli wiesz, że akurat wyszedł nowy odcinek podcastu lub chcesz po prostu sprawdzić, czy są nowości, to przeciągnij palcem w dół i to powoduje odświeżenie. Przeciągając palcem w lewo w zakładce Moje podcasty możesz usunąć podcast, czyli usunąć subskrypcję lub usunąć pojedyncze odcinki w zakładce Nieodtwarzane. Klikając w edycję możesz natomiast zmienić kolejność podcastów na swojej liście Moje podcasty. Jeżeli ściągasz podcast używając Wi-Fi i następnie odsłuchujesz go przy wygaszonym ekranie, to zużycie energii jest minimalne. Ja używam tej aplikacji nawet godzinę, dwie dziennie i zużycie energii przez tydzień przez tą aplikację wynosi około dziesięć procent. Dużo więcej energii zużywa się, jeżeli ściągasz podcasty przez sieć komórkową, zwłaszcza tak na bieżąco. Mam nadzieję, że skorzystasz z tej świetnej aplikacji, którą już masz na swoim telefonie i że zaczniesz słuchać więcej podcastów. Do usłyszenia.